Co trzeba zrobić, aby zorganizować bal karnawałowy? Po pierwsze, musi być miejsce. Najlepiej pałac. Po drugie, uczestnicy. Najlepiej przebrani. Po trzecie, dobra muzyka i radosna atmosfera. Jak widać, wszystkie te warunki zostały spełnione. W Pałacu Drenałowiczów, gdzie mieści się Miejski Dom Kultury w Mińsku Mazowieckim, bawiło się ponad sto dzieci.
Dzieci są z przedszkola, Wesoła Ciuchcia. I pomysł taki, żeby wszystkie dzieci były razem w jednym oddziale, oddziale przedszkolnym, na jednym balu się spotkały razem.
Trzeba przyznać, że przedszkolaki były świetnie przebrane. Na balu pojawiło się pięciu Spidermanów, trzech Batmanów, byli policjanci, kowboje, motyle, a księżniczek było tak dużo, że nie sposób zliczyć. Dzieci bardzo dobrze odnajdywały się w tej karnawałowej rzeczywistości, a najbardziej Wiktoria, która doskonale wiedziała, gdzie się bawi.
Bawię się na balu karnawałowym.
A kto cię tu przyprowadził?
Moja, moja nauczycielka, pani Marzena.
A skąd masz ten wspaniały strój?
No, mama mi kupiła.
Cudownie, a powiedz jeszcze tylko, za kogo jesteś przebrana?
Za motyla.
A gdzie masz skrzydełka?
Skrzydełka zostały w przedszkolu.
Ciekawą kreację miał też Kuba. Drogi Kubo, powiedz mi, za kogo ty jesteś przebrany?
Za Zorro.
A kim był Zorro?
Bohaterem.
Dobrym bohaterem?
Tak.
I ty też chciałbyś takim być?
Tak.
Organizatorzy przygotowali dla przedszkolaków sporo atrakcji.
Postanowiliśmy przebrać cztery, pięć osób za klauna, panią Wiosnę, tutaj jest chyba jeszcze wróżka i pani Hinduska.
Był też duży zielony pasikonik Filip, maskotka Kasy Stefczyka, który wśród dzieci zrobił prawdziwą furorę.
Jest to już nasza kolejna akcja e, tak naprawdę. Od dwóch lat, odkąd, odkąd istnieje oddział, staramy się uczestniczyć w życiu tutaj lokalnej społeczności. Dlatego bal karnawałowy dla dzieci, ponieważ e, kochamy dzieci, e, są wśród nas, to jest nasza przyszłość. Chcemy inwestować w naszą przyszłość, tak? I wesprzeć dlatego e, przedszkolaki.
Dzieci otrzymały też w prezencie tablice edukacyjne, które na pewno zostaną dobrze wykorzystane.
Jak się bawicie? Super ekstra.
To teraz już wiemy na sto procent, że przedszkolaki z Wesołej Ciuchci bawiły się bardzo dobrze.